Game after game after game, I realize now what is most important in my life. Football. Show me something more thrilling than a perfect volley. Tell me you've never dreamed the immaculate strike, been part of that moment when an entire nation holds its breath. Tell me that football is not our one common language when the whole planet stops for ninety minutes to be witness to that one thing we all understand. Yeah, you can tell me I'm wrong. Some may say it's just a game. But this is about heroes and tribes, loyalty and devotion. It's our commitment and our passion, our battle and our belief. This is our faith. Now, feel the fever of the crowd, hear the roar of the faithful. You are Ronaldinho. You are Wayne Rooney. This is the beautiful game. This is your moment.
Wiecie co? Lubię Ligę Włoską. Fajna jest Liga Włoska. Mam dla was taką jedną drużynę. Napoli. Napoli, siemanko wszystkim, z tej strony Sebo, witam was w kolejnym wyzwaniu widza. dwudzieste piąte wyzwanie Liverpool Napoli.
Gwizdek sędziego, dłuższy przed nami dziewięćdziesiąt minut.
Gram dla was oczywiście Napoli. dwudzieste piąte wyzwanie. Yeah, w końcu kolejne wyzwanie. Dość długi okres czasu nie pokazywał, nie pokazywało się wyzwania widza. Czas jednak nadrobić ten stracony czas. I mam dla was kolejne wyzwanie.
Szansa na zobaczymy, co z tego wyniknie.
Zmierzę się przeciwko Liverpoolowi FIFA trzynaście sezony pojedynków.
Precyzyjne podanie. Ma do kogo zagrać.
Pamiętajcie, wy decydujecie, jakim, z jaką drużyną zagrać dla was.
Wielka szansa.
W kolejnym wyzwaniu pierwsza dogodna sytuacja dla Liverpoolu.
Pełna całkowita interwencja bramkarza.
Suarez bliski zdobycia bramki, jednak bramkarz mój stanął na wysokości zadania.
Będzie wykonywał.
Liga Włoska, jesteśmy... Dobra interwencja.
Uderzenie w stronę bramki.
Jesteśmy we Włoszech na razie, bo Napoli nie, nie grałem jeszcze dla was Juventusem, ale spokojnie, na pewno nadrobimy to w kolejnych spotkaniach. Liczę tutaj na komplet trzech punktów.
Nie dał rady obronić.
Mam nadzieję, że przeciwnik mi na to pozwoli, że nie będę miał tutaj większych problemów z wygraniem tego meczu.
Będą kontratakować. Czy to wykorzysta uderzenie? Zastopowane.
Zobaczymy, na co przeciwnik pozwoli. Dajmy sobie tryb ofensywny i powinno być dobrze. Ładnie, wszystkie na razie zgrane te akcje. Jeszcze jedna akcja. Nie tak do końca takie zagranie jak potrzeba. Chciałem zagrać tą klepkę e, troszkę inaczej, no ale cóż bywa.
Zyskują sekundy, ale tracą uznanie kibiców.
Uroki niestety futbolu. Gra na błędach. Futbol jest grą błędów.
Suarez.
To także piszcie w komentarzach, jaką zagrać dla was kolejną drużyną.
Lucas Leiva.
Już dwudzieste piąte wyzwanie. Mam nadzieję, że do początków kolejnej FIFA dobijemy do trzydziestu, nie, trzydziestu więcej, jakich trzydziestu, Sebo, pięćdziesięciu wyzwań widza.
W sezonie dwa tysiące jeden dwa tysiące dwa na tym stadionie padł rekord, jeśli chodzi o średnią frekwencję meczową. To niewiarygodne, ale spotkania Liverpoolu oglądało wtedy średnio ponad czterdzieści trzy tysiące widzów podczas każdego meczu.
Teraz musimy uważać na tą akcję, chciałem tutaj przejąć. Przeciwnik na razie dość e, jakoś pasywnie, nie, nie, nie szturmuje mojej bramki. Chce mi chyba wciągnąć swoje pole karne. Ja liczę tutaj grę na grę e, bokami. Dostawiłem się ofensywnie.
Przez arbitra.
Mam nadzieję, że, że to mi to pomoże.
Piłka trafiła do arbitra.
I mamy...
Spalony, jeśli tak, to minimalny.
Mamy faul był, faul był albo spalony.
Raczej wyglądało to na spalonego. Dobra, a teraz przejęcie szybkie, takie dość agresywne.
Przeciwnicy przejmują.
Czy nam uda się tą piłkę dograć? Nie ma tu za bardzo nikogo. Cavani.
No, udało się przejąć.
Cavani, dobrze.
Może być groźnie.
Zagranie do Cavaniego. Aj, jeszcze jedna raz. I niestety Reina łapie tą piłkę. Aj, dobra.
Ma trochę miejsca do oddania strzału.
Obok! Ja mogłem się odwrócić.
Strzał niecelny.
A szkoda, szkoda, że w tej sytuacji taka pierwsza dogodna sytuacja Napoli w tym spotkaniu.
Szeroko uderzona piłka poszła w Bramkarz Liverpoolu wznowi grę.
To mamy wybicie, Reina wybija tą piłkę. I spokojnie, na razie nie ma jakiegokolwiek większego szału. Fajnie nagrywać te komentarze z FIFA, już dwudzieste, mówię, piąte wyzwanie widza.
Przerwana akcja, mogło być groźnie.
Teraz kolejna akcja, musimy teraz zagrać to górą.
Edinson Cavani.
Czy uda się? Chyba faul był, nie było faulu? Mi się wydawało się, że faul był jednak.
Świadome obrońcy zareaguje defensywa.
Będziemy napierdalać, zobaczmy, kogo mamy tutaj. Pandew, Pandew, Cavani, weźmy sobie Cavaniego. Cavani, trzydziesty trzeci metr. Cavani, Cavani! Aj, dobra interwencja Reiny. Piłka leciała w samo e, światło bramki, prosto w rękawice. I będzie brameczka. Tak jest, musi być bramka. jeden do zera. Brawo, Pandew, dwudziesta pierwsza minuta. Uciszamy Anfield Road. Liverpool przegrywa z Napoli jeden do zera. Błąd bramkarza Reiny. Nie popatrzył do końca jak trzeba. Szybkie rozpoczęcie, świetne zagranie i Napoli, wasza drużyna prowadzi jeden do zera. Dawno nie komentowałem FIFA, dawno nie grałem w FIFA. Jednak wracamy z powrotem z wyzwaniami widza. Czekam na wasze kolejne wyzwania, na wasze kolejne drużyny. Argumentujcie, dlaczego akurat zagrać tą drużyną. Słyszeliście, że Balotelli przyszedł do Milanu z Manchesteru City? Patrzcie, hit, mi się wydaje, że to jest hit transferowy, jeżeli chodzi o, o uwaga, kolejna Liverpool! Liverpool! Wybić, wybić to! I <laughs> dwudziesta trzecia minuta, Sturridge i mamy jeden do jednego. Błąd w mojej defensywie. Zagadałem się troszkę i szybka odpowiedź piłkarza Liverpoolu, także nam się zrobiło szybko taki jeden jeden. E, Balotelli, chciałem wam powiedzieć, że z Manchesteru City zapewne wiecie, do Milanu. Hamsik, Hamsik, bomba! To była bombka. Dość mocna bombka. Teraz musimy uważać, kontra teraz piłkarzy Liverpoolu. Ale strata, ale błąd. Nie możemy teraz tej piłki stracić.
Brawa dla bramkarza, znakomite dalekie wyjście.
Dobrze, dobrze, świetnie, świetnie. Wybij to, Sebo. Nie daj tak łatwo mu tej piłki odbić. Teraz spokojnie słuchasz, słuchać, aż pad trzeszczy, aż te klawisze się łamią. To sezony pojedynków w starcie gigantów. <laughs> Tak to umę.
Robi się niebezpiecznie.
Dobrze.
Dobre rozegranie.
Aj, zabrał mi w ostatniej chwili tą piłkę. Ja już miałem tą piłkę praktycznie do odbioru. Kontra teraz piłkarzy Liverpoolu. Jeszcze jedna akcja, jeszcze jedna akcja, jeszcze jedna akcja.
I bramka! Jaka ładna bramka! Hamsik! Podobała wam się ta bramka? Zajebista bramka! Jest Napoli dwa do jednego. Brawo, brawo, brawo. Śliczna, naprawdę ładna bramka. Zobaczcie jeszcze raz tą bramkę. Główeczka Hamsika. Reina znowu popełnia błąd. Reina powinien tą piłkę wyciągnąć. Napoli prowadzi dwa do jednego. Są to komentarze na żywo. Wyzwania widza FIFA trzynaście sezony pojedynków. Jeżeli chodzi o Ultimate Team, mam swój zespół. Być może nagram dla Was w przyszłym tygodniu jakiś komentarz z tego akurat trybu. Na razie jesteśmy w sezonach pojedynków, czyli to, co najbardziej lubię grać w fifce. Nie lubię za Ultimate, tak jak sezony pojedynków. Sezony pojedynków są zajebiste. Kolejna akcja teraz piłkarzy Napoli. Będzie bramka, będzie bramka! Aj, Cavani!
Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał.
Dobrze, do Cavani. Bombka! Reina paruje tą piłkę obok bramki. Ale teraz rzeczywiście dobry fragment mój. Musi Hamsik, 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 Hamsik. Bomba! Obok bramki. O Jezu, strzelił jak Panu Bogu w okno. trzydziesta piąta minuta. Napoli prowadzi z Liverpoolem na Anfield Road dwa do jednego. Liverpool rzeczywiście jak taka drużyna taka bardziej kryzysowa. Uwaga, teraz musimy uważać. Oj, dogodna sytuacja, nie dajmy. Dobrze, świetna interwencja bramkarza Napoli. Brawo, brawo. Żeby to nie było żadnych strat, musimy uważać teraz troszkę nad górą. Tak jest, ładnie, ładnie, poklepmy tą piłkę. Szanujmy tą, tą piłkę też, wypadałoby. Dobrze. Tylko komu? Dobrze, może zejdźmy no nie na tryb ofensywny, tylko na zrównoważony. Czy mamy czterdziestą minutę? Szkoda byłoby stracić piłkę w głupi sposób i bramkę. Aj, aj, aj. Ja już bym tą piłkę do niej dobiegł. Tak niestety kontra Liverpoolu. Musimy teraz uważać na kolejną akcję, nie dać sobie stracić bramki w końcu. Patrzcie na tą akcję, coś. Świetny blok, widać poświęcenie tu w defensywie. Łap to bramkarz. Łap, chłopie. De Sanctis, brawo, brawo. Ostatnio De Sanctis bardzo dobre ma występy w Serie A. Oglądałem jego mecz Napoli z Parmą. Tam bodajże było dwa do jednego. De Sanctis rozegrał bardzo dobre spotkanie. Dobrze. Jest trzy do jednego. Inler, brawo. <laughs> Jest moc. Brawo, brawo. czterdziesta piąta minuta. Inler i Napoli prowadzi trzy do jednego. Kolejna świetna okazja. Zobaczmy jeszcze raz na bramkę. Zatrzymanie Cavani. Podaj do Inglera. Ingler, piękne wykończenie na dłuższy słupek. Reina jest bez szans. Prowadzimy trzy do jednego. Pierwsza połowa dla Napoli. Napoli dominuje w tym spotkaniu i sędzia zaprasza nas na do szatni. Będziemy się słyszeć za piętnaście minut. Napoli prowadzi z Liverpoolem trzy do jednego. FIFA trzynaście sezony pojedynków.
Jesteśmy po przerwie. Napoli prowadzi z Liverpoolem trzy do jednego. FIFA trzynaście sezony pojedynków. Zapraszam Was na drugą połowę tego spotkania. Napoli to jest wasza drużyna. Wy wybraliście tą drużynę, aby ją, aby tą drużyną dla Was zagrał i skomentował to spotkanie. Także prowadzimy trzy do jednego. Dość jednostronne póki co spotkanie piłkarzy Napoli. Uważajmy teraz, żeby tej piłki nie stracić, bo widzę, że Liverpool tutaj właśnie kolega nasz z groźnych ataków, kontrataków sunie. Mamy rzeczywiście problemy z odbiorem szybkich piłek na swojej e, połowie. Takie właśnie sytuacje. Straciliśmy przez to pierwszą bramkę, e, ale myślę, że na tej pierwszej bramce się skończy i że drużyną, którą będę strzelać, drużyną, która będzie tylko strzelać, to będzie tylko właśnie ja. Kontra, dobra, zagranie tutaj nie ma bardzo kogo. Bomba! Jeszcze jedna raz bombka. Nie ma świąt. Jeszcze, aj, chciałem tą piłkę przejąć jak najszybciej, ale nie dało za bardzo rady. Brat mi zepsuł gałkę analogową, ja go normalnie upierdolę po tym meczu. Czuję, że normalnie aż mi to kółeczko odpada. Dałem za tego pada jedynie dwadzieścia trzy złote, ale to jest legendarny pad z FIFA yy, trzynaście sezonów pojedynków i już nie działa. No nie działa mi. To jest znowu gałka, zapierdolę normalnie dziada. Ale to już po spotkaniu, już wam też szczegółów technicznych nie podam. Ale na razie gramy. Cavani! Cavani dobitka Napoli! Motherfucker! Nie no, aż tutaj cały mur się drą. Muszę troszkę przyciszyć swój głos. Więc jebę dostanę. Strzelaj, chłopie! Yeah! Jest moc! Teraz do góry, do góry, do góry. No jak nie tak? Hamsik! Chłopie, ty żala tyle używasz więcej ode mnie, a ty nie potrafisz takiej piłki odebrać. Ale jedziemy z nim koksem. Jak stracimy bramkę, przegram to spotkanie, to tylko zwalę winę na Hamsika. Patrzcie, kontra na teraz Liverpoolu. Sterling, Sterling, lewa noga, lewa noga, Sterling! Aj, obok bramki, obok bramki. To było dobre. De Sanctis, dobrze, <clears throat> ale chrypę będę miał po tym spotkaniu, ale to jest FIFA trzynaście, sezon pojedynków. Tutaj daję z siebie zawsze tylko sto procent. Aj, bramka! Cztery, sześćdziesiąta pierwsza minuta. Już tylko jedna bramka yy, przewagi nad piłkarzami Liverpoolu. Szykuje się nam ostre, świetne spotkanie. Przyjęcie na klatkę, obrót i piłka nad De Sanctisem i Liverpool już tylko przegrywa jedną bramką. Co za emocje, sześćdziesiąta minuta spotkania. Bardzo dobre spotkanie. Zapraszam Was do obejrzenia tego całego spotkania, bo na pewno się będzie coś tu działo. Nie wierzę, że spotkanie tak, e, takim wynikiem się zakończy. No dobra, zobaczymy kolejna akcja. Piłkarze teraz Napoli. Musimy uważać teraz do góry, do góry, do góry. Tak jest. Tylko komu tą piłkę zagrać? Jeszcze raz. Świetne podanie.
Bardzo dobre podanie.
Aj, miałem swoją okazję w tym, na razie do tej pory nie wykorzystałem, zjebałem troszkę właśnie sprawę, bo jakbym wykorzystał wszystkie swoje okazje, prowadziłbym pięć dwa.
Liverpool wznowi od rzutu autu.
A tak niestety moją wadą właśnie jest to, że ja nie wykorzystuję wszystkich swoich okazji. Przeciwnik, zobaczcie, ile miał tylko okazji i już mi wklepał dwie bramki. To jest właśnie moja niestety wada. Może też być zaleta, co się okaże, jeszcze nie koniec, jeszcze kontra. Ja uwielbiam kontry, miśki lubią kontry, kto nie lubi kontry? Seria zwodów, pokażmy, jak się się zwody robi. Tak jest, brawo. Cavani! Cavani, kawał chłopa, co on wpierdalał, ile on kiełbasy musiał jeść, żeby on był takim kawałem chłopa. To jest trzeci piłkarz, jeżeli chodzi o wartość. <clears throat> Wydaje mi się po Cristiano Ronaldo, Lionelu Messi. O, tutaj dość niebezpieczne zagranie, wyczuł mnie przeciwnik intencję, w którym momencie chciałbym podawać, ale spokojnie, jeszcze nie jest koniec. sześćdziesiąt klatek robi swoje. Dobre zagranie tutaj do Hamsika. Hamsik, więcej żelu, chłopie. Czy ktoś będzie tym Cavani? Bombka! Cavani, kurwa, obok bramki. Zabije go. Jak on tego nie trafił? siedemdziesiąta druga minuta. Napoli prowadzi trzy do dwóch. Zarządzanie zespołem. Zobaczmy skład. Możemy kogoś zmienić, jak stoimy z mocą? Nie, zostawiamy. Ja mam czuja, żeby zostawić to wszystko. Tak jest. Napiję się tylko kawy, bo normalnie chrypa. A, przepłukane wszystko. <coughs> I jedziemy dalej. Bez kitu, ja muszę jakiegoś pada sobie kupić lepszego, bo tu normalnie gałka analogowa mi się spierdoliła.
Mamy zmianę dwóch zawodników.
Niedługo czuję, że jak będę grał, to mi normalnie wszystko tu wyleci. To słuchajcie, plastik za dwadzieścia złotych. A rozegrane tak już tu mecze pojedynków, że o, o, nie jeden oryginalny pad chciałby takie mecze rozegrać w sezonach pojedynków.
Dobrze próbowała
Ale błąd, ale błąd! Zapłacę za ten błąd.
Czy to wykorzysta? No!
Ja, brawo, De Sanctis, świetna interwencja, dziękuję ci, chłopie. Dam ci po tym meczu normalnie podwyżkę. Wybij to, wybij to, wybij to, wybij to, wybij to, wybij, wybij, wybij. Wybij, no kurwa, wybij, no. Dobrze. Świetnie. Tak jest, o to mi właśnie chodziło. Wybić to jak najdalej.
Pandew.
Patrzcie, no nie, no nie wierzę. Jak on to...
Ładne podanie.
Tak to nie może być. Dobrze. Rura. Brawo, brawo. Tak ma wyglądać właśnie to spotkanie. Tak jest. Do góry.
Czy to wykorzysta?
Hamsik! Cavani to był, sorry. Się popierdzielił już nazwiska. Już patrzyłem na Hamsika, szukałem. Ale to moją sensę końcówka. Błąd za błędem. My musimy jakoś teraz to przytrzymać. Cofnijmy tą piłkę. Pograjmy troszkę środkiem. Do środka. Tak jest. Dobrze.
Ależ pięknie
Teraz za bardzo nie mam do komu tej piłki zagrać. Aj, za mocna ta piłka, za mocna. Na dobieg chciałem, ale tu za bardzo coś się nie dało rady.
Liverpool.
osiemdziesiąta druga minuta. Prowadzimy trzy do dwóch. Sorry, z Liverpoolem.
Sejwa.
Naprawdę trudny mecz, praktycznie cała łapa spocona, bo to naprawdę przeciwnik jest wymagający. Aj, popatrzcie na tą sytuację. Czy będzie bramka? Czy będzie bramka? Obok bramki. Nie wierzę, że to nie wpadło. Naprawdę mogę mówić teraz o wielkim szczęściu. Liverpool powinien doprowadzić do remisu w tym spotkaniu. Jednak na razie póki co to ja jestem tą drużyną, która ma chyba więcej szczęścia i powinienem się z tego naprawdę bardzo cieszyć.
Liczyć na pomoc.
Dobre zagranie do... Tutaj nie ma za bardzo teraz komu zagrać tej piłki. No.
Podanie.
Aj, faul? Jednak out. I to jeszcze dla nich.
Wypadła z boiska.
No nie wierzę, no nie wierzę, normalnie nie wierzę. osiemdziesiąta siódma minuta, dajemy na super defensywę. Musimy wybronić się, nie, no to tylko obrona. Obrona, bronić się to, wybronić ten wynik. Nic więcej. Tak jest, brawo, brawo, tak ma być.
Piłkę.
Cavani, Cavani, brawo, Cavani!
Czy to wykorzysta?
Cavani!
Ależ
Obok bramki. <laughs> Chciałem specjalnie podkręcić taką chrypą te emocje, <laughs> ale nie dało rady. Napoli prowadzi trzy do dwóch i myślę, że takim wynikiem zakończy się to spotkanie.
szansa w tym meczu.
<laughs> To nie jest Cavani. Tak jest, ale patrzcie, sędzia jeszcze nie gwizdże.
Jedna z ostatnich.
Patrzcie, co on robi? Czemu sędzia nie gwizdże jeszcze?
Uda im się zdobyć wyrównującą bramkę.
Eee, nie no tak się nie, ja się tak nie bawię. To już ma sędzia przestać gwizdać. Już patrzę, ale to jest kurwa niesprawiedliwe.
W ostatniej chwili.
Wypierdalamy tą piłkę jak najdalej. Sędzia powinien gwizdać już, jak dla mnie. Tak jest. <laughs> Napoli prowadzi, wygrywa to spotkanie trzy do dwóch z Liverpoolem. Mam nadzieję, że wam to spotkanie się podobało. FIFA trzynaście sezony pojedynków. Zapraszam was do łapkowania, do komentowania. Piszcie, jaką zagrać dla was kolejną drużyną. Pozdrawiam was serdecznie. Grał dla was i komentował Sebo Gromiasty. Słyszymy się w kolejnym wyzwaniu widza. Trzymajcie się. Pozdrawiam was serdecznie. Na razie. Cześć. Cavani!